Ponieważ moje serce nie może zjeść wycia koziołków i kózek małych z rozdzielania od matek. No po to, żebyśmy mieli mleko. Wymyśliłam, żeby kozy były razem i mogły też relacyjnie i psychicznie małe kózki wzrastać, tak rozwijać się normalnie. Wymyśliłam, żeby zakładać im takie osłony na wymiona, które będą ściągane tylko do dojenia i dzięki temu przez cały dzień nie będzie takiego wycia, jak właśnie teraz słychać, że mama wyje do dziecka, a dziecko do mamy, czekając, kiedy wreszcie zostaną połączone, ale niestety przez to wycie nie ma takiego spokoju, jest taki raczej niepokój, no bo ja się męczę z tym, że dzieci chcą do mamy, mamy chcą do dzieci, chcą się poprzytulać, pobyć razem. One chcą je uczyć, jak zdobywać pożywienie też, co można jeść, czego nie. No i poza tym taki spokój psychiczny dla nich samych i rozwojowy. I tutaj fartuszek. Aha, ta z tej spadło, bo to była jakaś bluzka, ale fartuszek się sprawdził. To było tylko na... Nie po to, żeby z takiego czegoś miały zrobione, ale... O, tu fartuszek się trzyma. Na sznureczkach przymontowany. Ale po to, żeby wymyślić coś bardzo solidnego na pasach jakichś, co będzie się sprawdzało. Mała była spokojna, bo była cały czas koło mamy. Nie wypiła mleczka, bo mleko jest bo wymionka są zasłonięte. I tak? Tak, malinka. I mleczko jest. Jednak firanka się nie sprawdziła, bluzka się nie sprawdziła. Najbardziej sprawdził się stary fartuszek.
Fartuszek. Ale musi być stary i biały.
<laughs> Dziewczęcy.
I dziewczęcy. Majtki ci zrobimy.
Majtki są niepotrzebne.
Żebym się czuła bardziej. Majtki ci zrobimy.
Majtki są niepotrzebne.
Żebym się czuła bardziej.
Ale na szczęście. Tata! Poczekaj. Tata!
Dzięki temu, że byłaby taka osłona na wymionkach, małe kózki, już nie takie małe, bo już 3-4 miesięczne, które powinny być oddzielone na cały dzień, żebyśmy mogli mieć w ogóle jakiekolwiek mleko od ich mam. Dzięki temu te małe kózki nie czułyby się samotne i mogłyby być ze swoimi mamusiami przez cały dzień. I nie byłoby takiego płaczu, meczenia niepotrzebnego, który robi hałas w okolicy. No a ja kiedy to słyszę, że im serce pęka, to mi też zaczyna pękać, więc wtedy nie byłoby takiego smutku również we mnie. Każde dzieci chcą siedzieć ze swoją mamusią. Ej, nie skacz na mnie, bo mnie brudzisz. Ty, maluszko. To jest koniczynka. A co się dzieje, jak zostają oddzielone? Jest ciągłe meczenie. U kózek ta relacja jest bardzo silna, niesamowicie silna. Zresztą tak samo u owieczek, u psów, u wszystkich zwierzaków, które mamy i żeśmy zaobserwowali to. Tak samo u kwoki z pisklakami. Jest ogromna potrzeba wychowywania, pokazywania, jak żyć, jak zdobywać pożywienie i potrzeba ogromna takiego przytulania się, bycia razem ze sobą i odpoczynku. I kiedy następuje to rozdzielenie, to mi serce pęka i ponieważ widzę, że one cierpią, to tak jakby mi ktoś dziecko, które karmię, zabierał, bo dokładnie na tym to polega. Wymiona im pęcznieją, no bo zbiera się mleko, a dziecka koło nich nie ma. Dopiero rano i wieczór, tak, jest dojenie, a przez ten cały, cały czas się mleko zbiera i wymiona się wypełniają. Dla zwierzaków też nie jest to przyjemne i nie jest to naturalne. Ale już tak jest, jeżeli my ludzie chcemy pozyskać trochę mleka, to nie da się inaczej. I dlatego chciałabym chociaż trochę ulżyć im i nawet jeżeli już nie jedzą, nie będą piły tego mleka, bo wymiona będą zasłonięte, to będzie cała reszta, która jest nawet jeszcze ważniejsza, bo już przez te 3 miesiące piły ciągle mleko od mamy.
Jedzą już też wszystko inne, jedzą owiec, warzywa, no oczywiście trawę, siano i mogą się tym żywić, ale potrzeba bliskości musi być zaspokojona, żeby te kozy rozwijały się psychicznie prawidłowo. I dokładnie tak samo jest u wszystkich istot żyjących. Tutaj właśnie ta kózka, która ma założony ten fartuszek. I one cały dzień chodzą sobie ze sobą, przytulają się, jedzą sobie razem, piją sobie razem wodę. Ciągle są ze sobą. Mimo tego, że kózka ma 3 miesiące, ma ogromną potrzebę bycia cały czas przy mamie. Ta jest spokojna, a te ciągle meczą, bo mamusie zostały oddzielone. I tak jest przez cały dzień, a czasem takie wycie odchodzi. Jeszcze u tych kóz anglonubijskich to wycie przypomina takie po prostu, jakby je ktoś ze skóry obdzierał. <clears throat> Więc jest to nieprzyjemne do słuchania podczas odpoczynku w ogrodzie czy dla sąsiadów. Moim celem jest stworzyć coś takiego, uszyć, wykombinować, tak jak jest dla krów. Kiedy krowy mają zapalenie wymienia, to chciałabym coś takiego stworzyć dla kóz. Właśnie w celu takim, aby kozy mogły się spokojnie, relacyjnie i psychicznie właśnie rozwijać, te małe kózki. Zresztą matki też są niespokojne bardzo i się denerwują, kiedy maluchy są gdzie indziej niż one, słyszą się i ciągle się ze sobą komunikują przez cały dzień. Ja jako matka, która też karmiła i miała małe dzieci, no po prostu nie mogę tego znieść, tego meczenia. I zamiast zająć się ja spokojnie swoimi sprawami, to ciągle myślę o tym, że one tutaj płaczą i wołają do siebie i komunikują się. Ciągle meczą za swoimi mamusiami. Poza tym tym kozom potrzebna jest matka do wychowania, a nie rówieśnicy. To mama im pokaże i przywoła do pionu, kiedy coś źle robią. Mama lub tata, bo jest tam też kozioł z matkami, a nie kolega, brat czy siostra, prawda? To jest dokładnie tak samo jak u ludzi. U ludzi potrzebny dzieciom jest rodzic do wychowania, a nie rówieśnicy, ponieważ rówieśnicy zrobią to nieodpowiednio.
Już niedługo, koniczynka, coś wymyślę, muszę coś uszyć. Uszyję waszym mamusiom i będziecie sobie razem. Musisz jeszcze wytrzymać kilka dni. Muszę zdobyć materiały na uszycie tych siatek na wymiona. I nie zgadzam się z opiniami jakimiś na forum, że kozy są takie kombinatorki, że będą to ściągać. Jeżeli jest to przyległe do wymienia na dole, tak w miarę oczywiście, tak na przykład wisi sobie od wymienia troszkę, że po prostu wszystko tam oddycha, materiał jest przewiewny, a tutaj jest to połączone, to te maluchy nic nie kombinują, żeby to matką ściągać. One po prostu tylko obwąchiwały, zobaczyły, że nie ma cyca do dojenia. No i tyle, no i nie doiły i stały sobie spokojnie koło matki, więc wcale to tak nie jest. A matki wcale nie próbowały tego ściągać, bo próbowałam na kilku kozach. Jeśli się to trzyma tylko i nie zahacza o to nogami, czyli jest w miarę przyległe, to jest wszystko w porządku. <laughs> Prawda? Koniczynka? Nie koniczynka, ty jesteś brzuska. Moim takim właśnie też mottem jest to, żeby zwierzętom zapewnić rozwój na każdej płaszczyźnie. Nie tylko posiadać zwierzęta po to, żeby je wydoić, ale żeby też te zwierzęta czuły się u nas bardzo dobrze. Jesteśmy gospodarstwem, które wszystko robi właśnie w zgodzie z naturą, ekologicznie, permakulturowo. I dokładnie tak samo chciałabym, żeby wszystko wyglądało u naszych zwierząt, jeśli chodzi o troskę o nie. Żeby one czuły się tak jak w naturze, jakby były na wolności, czyli mogły być ze swoją mamą takie kózki czy koziołki i bez uszczerbku na zdrowiu psychicznym. Niektórzy mogą się z tym nie zgadzać, ale uważam, że to zadbanie właśnie też o zdrowie psychiczne zwierząt jest istotne pod kątem później tego, czy ta koza jest na przykład, czy kwoka, czy pisklaki, czy owca, czy one po prostu później są zdrowe. Zdrowie psychiczne, tak samo jak u ludzi, bardzo przekłada się na zdrowie fizyczne.